Dzień dobry, witam Państwa. Z tego co rozumiem, dzisiaj trzeciego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego cała Polska ma imprezę. Cała Polska piłka nożna, jeżeli mówić bardziej precyzyjnie, ma imprezę. Ta impreza jest związana z obchodem pięćdziesięciolecia trzeciej drużyny świata, właśnie pięćdziesięciolecia zdobycia trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata w R F N roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. To moje gratulacje w swoim imieniu, ale ja mam jeszcze takie malutkie prawo złożyć te gratulacje również w imieniu Polonii Rosyjskiej, której w pewnym sensie przedstawiam i muszę Państwu przedstawić się. Władysław Polakowski, działacz polonijny z Moskwy, z Rosji. Odpowiada rzeczywistości. Mi bardzo się powiodło, że wśród tych języków, które zaliczam do języków ojczystych, należał też polski. To jest ten język, na którym ja rozmawiam w swoim dzieciństwie z ojcem moim, Tadeuszem Józefem. I ja doskonale pamiętam, jak kiedy miałem siedem lat, on brał mnie za rękę i my szliśmy do swojej rodziny, do przyjaciół. I my oglądaliśmy przez telewizor Mistrzostwa Świata z piłki nożnej, o którym już było powiedziane. Występ drużyny Polski z Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej był triumfalny. Sześć zwycięstw, jedna jedyna klęska w siedmiu meczach. I ta klęska odbyła się przez straszny ulewę we Frankfurcie. Na pewno wiecie to doskonale, nie gorzej niż ja. I można nawet powiedzieć, że ta cała gra drużyny z P R L u to był czyn bohaterski w sporcie. O czym? O czym? Mam na myśli czyn bohaterski w sporcie. Bardzo lubię opowiadać rosyjska, a kiedyś radziecka publicystyka sportowa. Ja jestem pisarzem, programistą, filmowcem, publicystą, no kimś jeszcze być może, no nie jest wykluczone. Ale w tej chwili ja powtarzam swoje gratulacje. Można jeszcze przypomnieć, że w ciągu roku ukazał się film pana Janusza Kidawy, w którym też byli w kadrze Stanisław Januszewski, głos czytał za kadrem Jacek Fedorowicz, no jest jeszcze wymienione nazwisko Jerzego Strzałkowskiego w napisach do filmu. No i właśnie ten film nazywał się Polska Gola.
I kiedyś, kiedy już nie byłem faktycznie dzieciakiem, kiedy już rok, gdzieś miałem tam czterdzieści lub pięćdziesiąt lat, rok był gdzieś w dwa tysiące, dwa tysiące jedenastym, mi jakoś bardzo się zachciało znów zobaczyć te bramki, które były zdobyte przez drużyny z P R L-u. I co, i co ciekawego, ja zacząłem w internecie szukać i coś niecoś odnalazłem. I co właśnie odnalazłem? To był film, który się nazywa Polska Gola. Film mi spodobał się nie tylko tym, że tam byli odtworzone, pokazane ponownie prawie że wszystkie bramki, które uczyniła, które zdobyła drużyna z Polski, ale również tym, jak to było podane, to było podane z humorem. Nie wiem jak w Polsce, ale w Rosji humor właśnie w kinie sportowym to jest rzecz dość rzadka. Tak, to jest rzecz dość rzadka. I tym bardziej, tym bardziej to było kino reportażowe faktycznie. To było widać, że z początku była ujęta jedna grupa scen filmowych, potem była ujęta druga grupa scen filmowych i tak dalej. I ten film. I właśnie kiedyś ja zostałem, kiedy bardzo się zachciało i bardzo mi się zachciało zostać filmowcem. Ja o tym jakoś mniej więcej pamiętałem. No i właśnie tak się mój ułożył się los, że właśnie mi naprawdę bardzo się zachciało zostać filmowcem. I co ciekawego, mój pierwszy film, wielki, godny uwagi film. Ja nie mam na myśli różne drobnostki, bo drobnostki to, to drobnostki to właśnie, no, nie chcę się o nich mówić, no. Ile ten mój film, on nazywa się Rosja z nami nie przepadnie, nazwa w języku rosyjskim Rosja z nami nie propadет. No i właśnie, co ciekawego, na całe dwadzieścia festiwali filmowych w Krasnogorsku on został faktycznie albo jednym, albo z jednym nielicznych filmów z humorem. Co ciekawego, ale to jest tak. I to właśnie dzięki temu, że ja jako dobry wzór, jako dobry przykład miałem Polskę Gola. To, co było wydrukowane przez moją macierz. Ja muszę powiedzieć, jeszcze raz dziękuję wszystkim naszym zawodnikom, Ich było dwadzieścia dwie osoby. Wszystkiemu składu trenerskiemu, właśnie pan Kazimierz Górski, pan Jacek Gmoch, no Andrzej Strelał. Ja wszystkim muszę powiedzieć dziękuję. I właśnie kiedyś ja zostałem, kiedy bardzo się zachciało i bardzo... Ja muszę powiedzieć jeszcze raz dziękuję wszystkim dwudziestu dwóm zawodników, wśród których ja chcę wymienić tylko jednego, właśnie Jana Tomaszewskiego, bo właśnie no, który z tego co rozumiem był jednym z najwyższych, fizycznie najwyższych w tej drużynie. Ja życzę szczęśliwych obchodów. Mam nadzieję, że przynajmniej ktoś zdąży zobaczyć, a przynajmniej na jakichś wideo hostingach zdąży wydarzyć ten wideomateriał. Ale, ale muszę powiedzieć, że my ja przetłumaczyłem Polska Gola w język rosyjski. Zrobiłem tam napisy. Ja nie przekrzykiwałem polszczyzny, nie, bo przekrzykiwanie to jest, znaczy to jest zły znak. Po prostu mi się wydało, że najlepsze rozwiązanie problemu to były po prostu napisy. Ponad pięćset napisów, ale wersja rosyjska Polska Gola jest zrobiona. I ona jest wystawiona już na kilku wideohostingach. Proszę to przeczytać to, co jest napisane w dole pod tym wideo. I co ciekawego, my jako Polonia Rosyjska też planujemy zrobić imprezę na ten temat. Też planujemy zrobić obchody pięćdziesięciolecia trzeciej drużyny świata. Już mamy wiele przyjaciół, już mamy. To przeważnie oczywiście, że to są emeryci, ludzie w wieku nie bardzo młodego, którzy naprawdę te wydarzenia sportowe pamiętają i w których gra drużyny polskiej naprawdę pozostawiła pewien dobry ślad i do, pozostawiła dobre wrażenie. I na szczęście, na szczęście, to zbiega się z moim dążeniem pokazać, jak właśnie wygląda adaptacja humoru do filmu sportowego w filmie Polska Gola. No i właśnie możecie zobaczyć, możecie właśnie dać troszeczkę komentów, dać troszeczkę polubień, troszeczkę subskrypcji, na których mi troszeczkę zależy. No i właśnie dzisiaj mamy trzeci dzień zimy. Mam nadzieję, że zima będzie nie bardzo mroźna, nie bardzo zimna. I właśnie ja no mam nadzieję, że z- zrobię wszystko, żeby jakoś, mimo wszystko, mimo tego, że teraz nie najlepsza sytuacja międzynarodowa, Polskę odwiedzę i co mnie u mnie zresztą wyszło, z tą Rosją nas z nami nie przepadnie, w której wzorowałem Polska Gola, ja to pokażę. Niech żyje Polska, niech żyje polskie kino, niech żyje polski sport. I co najgłówniejszego, polskie ludzie. Dziękuję Państwu za uwagę. Jest zrobiona. I ona jest wystawiona już na kilku wideohostingach.
Proszę to przeczytać to, co jest napisane w dole pod tym wideo. No i właśnie możecie zobaczyć, możecie właśnie dać troszeczkę komentów, dać troszeczkę polubień, troszeczkę subskrypcji, na których mi troszeczkę zależy. No i właśnie dzisiaj mamy trzeci dzień zimy. Mam nadzieję, że zima będzie nie bardzo mroźna, nie bardzo zimna. Gra słów. I właśnie ja no mam nadzieję, że z- zrobię wszystko, żeby jakoś, mimo wszystko, mimo tego, że teraz nie lepszy jest, nie najlepsza sytuacja międzynarodowa, kraj Polskę odwiedzę i co mnie, u mnie zresztą wyszło, z tą Rosją z nami nie przepadnie, w której wzorowałem Polska Gola, ja to pokażę. Niech żyje Polska, niech żyje polskie kino, niech żyje polski sport. I co najgłówniejszego, polskie ludzie. Dziękuję Państwu za uwagę.